Odporne, powiem. Pamiętacie, jak tutaj pałczychy sadziłem? A mówię, wykopię już, patrzcie. Zaraz to opłukam, to wam pokażę, ile tego jest, tylko jeszcze przy domu wykopię. Gdzieś tutaj były sadzone. O, wystają aż. Tylko tutaj to ja tak powiem wam szczerze, zapomniałem podlewać. <laughs> To może nie być takie wielkie. O, a jednak, tu już kawał. Dobra, wykopię, co tu jeszcze jest. O, to jest zeszłoroczne, to się tak robi. Kurde, i zaraz to pokażę wam, jak czyste wygląda. <laughs> Ho, dobrze, że kopnąłem, bo jeszcze tu obok są. Teraz tak, co z takimi bulwami? Wysuszyć, a w piwnicy to położę przy piecu, przy kotle. I tyle. Też są mrozoodporne, powiem wam, że coś gdzieś tak w czerwcu gdzieś tak wychodzą z gruntu, ale wolę wykopać i szybciej troszkę wybudzić, tak jak dziwidła, i dużo szybciej rosną. Też mają taką ładną koronę palmową, są niejadalne, przypominam, żeby ktoś nie myślał. No i tak to wygląda. Tyle na tą chwilę. Jak ktoś nie wie, co to tak dokładnie, chce zobaczyć zdjęcia w sezonie, to wpiszcie stalewiak pałczycha na yt. Jutu, tutu, srutu. Na razie. A dokręcę. Ja tak się suszy. 2 dni git malina w 7 stopni, potem na glebie położę w piwnicy, to wystarczy. Aby do wiosny.